Dzięki, Marcelina, za nominację. Postanowiłem oblać się i przekazać pieniążki na konto tej fundacji, która tutaj się pojawi w poniższym linku. Wpłacę kwotę wysokości nieobecności media managera na meczu Tauron Basket Ligi i nominuję następujące osoby. Nominuję oczywiście Karola Świetlika, naszego świetnego speakera. Nominuję Michała Pacudę z PLK.pl. Mam nadzieję, że filmik będzie w HD i w super slow motion. I nominuję Szczepana Rackiego z Kolekcjoner Butów. Szczepan, nie oblej sobie tylko i nie pomyśl swoich super butów. Co na tej gryfii tak ciemno? W momencie kręcenia tego materiału jestem po premierze naszego nowego logo. Dzięki wszystkim za super opinię. Jednak czas teraz wylać na siebie łyżkę zimnej wody. Tauron Basket Liga!